Witam. W tym filmie zajmiemy się funkcją szyk prostokątny. Znajdziemy ją w panelu Edycja. Służy do skopiowania elementu określoną liczbę razy w ustalonych odległościach. Na początku prosi nas o wybranie elementu do skopiowania. Następnie ustalamy kierunek kopiowania względem osi X lub można wpisać kąt obrotu względem osi, liczbę elementów w tym kierunku oraz odległość między środkami elementów. Aby przejść dalej, wpisujemy 0. Teraz postępowanie jest analogiczne, tylko że względem osi Y. Spróbujmy teraz skorzystać z opcji nachylenia w kierunku osi. Względem osi X ustalmy 30 stopni. Względem osi Y ustalmy minus 45 stopni, aby szyk był pochylony w lewą stronę. I to wszystko, jeżeli chodzi o szyk prostokątny. Dziękuję za uwagę.